No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, Call of Duty Modern Warfare 3 na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Punkt krytyczny, misja na stadionie, która może być...
Zbiórka przy schodach.
Dobra, dobra, będziemy przy schodach, jak najbardziej.
Strzelają! Na szczycie schodów! Cele na górze! Schody czysto! Przed nami wielu wrogów.
Schody są z drugiej strony, prowadzą na drugie piętro.
Dobra, kapitanie, pilnuję cię.
Ostrożnie ze strzelaniem. Kontakt z przodu! Ruchy, ruchy!
Złoty Orzeł, Brawo 6. Jesteśmy w środku i zbliżamy się do sekcji VIP. Uwaga, wewnętrzny krąg udaje policjantów. Odbiór! Zrozumiano. Uznajemy wszystkich policjantów za wrogów.
Przyjąłem. Nie wychylać się! Nacieram!
Ja pierdzielę. Normalnie strzelają do... Dobra. Tam na prawo chyba ktoś jest.
Załatwić ich szybko! Przemieszczam się.
Uch ty!
Chuje rzucają granatami!
Granat!
Zlikwidować grupę wrogów.
Góra!
Nacieram! Dym przed nami. Ostrożnie!
Dobra, padł. No jak? Przecież normalnie go zabiłem. Normalnie. A gdzie są moi w ogóle? Dlaczego szyk nie utrzymujemy?
No dalej, ruchy, ruchy!
Dobra. Załatwiony. Z prawej strony. Burza twarz.
Uciekać stąd! Dym przed nami, ostrożnie! Ruszam!
Dobra, padł. Policja. Zdjęty. Zdjęty. Na prawo. Dobra. Raniono mnie. Pilnuj mnie.
No dalej, ruchy, ruchy!
Z tyłu? Uch ty.
Zlikwidować grupę wrogów.
Czysto. Zabezpieczyć schody. Musimy się dostać na górę.
Dobra. Strzelają normalnie do ludzi.
Uciekać stąd!
Tu na prawo.
Kryć się, biegiem! Przechodzę przez sklep!
Tak jest. Naprzód, sierżancie.
Uwaga.
Tunel, po prawej.
Jo pierdzielę, ale mnie podziurawił, ty. Dzięki, kapitanie. Dobra, idę tutaj.
Nogi, już!
Dwóch naraz, dobrze. Och, kurde. Uratowałem dwóch. Dobra, idziemy, panowie.
Nasz cel to drugie piętro. Przodem są.
Uwaga, ludzie. Słyszę strzały.
Ruszam w stronę schodów!
Asekuruję. Na razie czysto. Ludzie, ludzie idą, ludzie, uważajmy. Bądźmy czujni. Padać. No spierdzielaj. Kontakt. Kontakt. Jeszcze z tyłu?
Dwóch leży na schodach!
Dobra, ten nie żyje, na wszelki wypadek. W cywila strzeliłem. No jak tam delikatnie w lewo dałem. Świetnie. On we mnie strzelał normalnie bez problemu, a ja nie.
Dwóch leży na schodach!
Rozumiem. Następne piętro.
Dobra, teraz tak, tego cywila trzeba zaskoczyć. Flashbang.
Przeciwnicy zdjęci!
Dobra. Ależ to zrobiłem. Oglądałem to w słocie. Normalnie w cywili walą flashbangami. Wtedy nic się nie dzieje.
Wyjście zamknięte.
Zajmę się tym.
Strefa dla VIP-ów jest blisko.
Wchodzimy tam.
Dobra, czekam.
Sekcja VIP w polu widzenia.
Czysto!
Ruch w środku, zachować czujność. Za tobą, sierżancie.
Dobra, to ja idę pierwszy. Wyważamy czy... Wyważamy, oczywiście, że... Punkty.
Siły specjalne!
Ręce na widoku!
Jesteśmy ratownikami, nie strzelajcie!
Jak się tu dostaliście?
Ochrona! Ochrona nas wpuściła!
Kto was tu przyprowadził?
Proszę, próbujemy uratować tych ludzi.
Potrzebuję pomocy! Proszę, pomóż, żołnierzu!
Cofnij się, sierżancie.
Ci ludzie muszą natychmiast dotrzeć do szpitala.
Kto was tu przyprowadził?
Pozwólcie nam wykonywać naszą pracę.
Cofnij się! To wewnętrzny krąg.
Proszę, ci ludzie umierają.
Gdzie jest Makarow?
Wiedziałem.
Ale chaos. Mieli bomby. To był ich kolejny cel.
Złoty Orzeł, odbiór. Znaleźliśmy ładunki wybuchowe w sekcji VIP. Ani śladu Makarowa.
Przyjąłem. Zabezpieczyć teren. Policja rozstawiła kordon. Makarow będzie musiał szybko uciekać. Będziemy za 5 minut. Nie pozwólcie mu zwiać.
Zrozumiano.
Garaż!
Tak jest. Zabezpieczyć ładunki i do drugiego punktu ewakuacyjnego.
Rozumiem.
Dobra, lecimy w takim wypadku. Prawa czysta.
Tędy. Użyjemy windy.
Dobra, asekuruję.
Otwórzmy te drzwi. Już. Ciągnij!
No nie wierzę, no serio. Nie można nacisnąć F w trakcie.
Tędy. Użyjemy windy. Ciągnij!
Za szybko próbuję, za szybko. Bez kitu. No dobra. Teraz dopiero jest F.
Wypatruj Makarowa.
Na prawo światło się świeci.
Strzelaj. To cywil.
Uciekaj w bezpieczne miejsce.
Zbliża się pojazd. Kryć się. To może być Makarow. Wyłazić z pojazdu! Wyłazić! Kurwa, już! Odjeżdżaj!
Rozwalił się!
Ruszam zabezpieczyć.
Pilnuję, asekuruję.
Soap, chodź tutaj. Otwieraj.
Dobra. Bęk.
Ręce, ręce!
Pokaż ręce! Słodki Jezu.
O, jest Makarow.
To on.
Władimirze Makarow, wyłaź z samochodu.
Spokojnie.
Tyle wystarczy.
A teraz ani drgnij. Sprawdź go.
Boisz się, kapitanie. I słusznie.
Zamknij się.
Na kolana, kurwa! Czysto!
Chcesz mnie zabić?
Też o tym myślałem.
Radzę ci to zrobić.
A ja radzę twoim ludziom się wycofać, ale już.
Nie wycofają się. To raczej w waszym stylu.
Och ty śmieciu.
Pilnuj go. Do wszystkich mamy Makarowa, przyślijcie transport.
Przyjąłem, John. Pewnie spróbują go odbić.
Na to liczymy.
W lewo, sprawdzamy pojazdy i w drogę.
Przyjąłem. Ruchy!
Dobra, czy ja teraz z Makarowem będę chodził tutaj?
Czysto!
Ruchy!
O ja pierdziule.
Makarow nie może stawać.
Idziecie prosto w pułapkę. Myślicie, że mnie stąd wyprowadzicie?
Możemy też wywlec się siłą. Ruchy!
Pojmanie mnie nic wam nie da.
No i tak będę go napierdzielał.
Da nam wygraną. Jazda!
Nie bądź głupcem.
Dobra, punkt kontrolny.
Idź. Kontakt! Makarow jest ze mną! Odpowiedzieć ogień!
Och ty w życiu. Ja pierdzielę, dobra, dużo ich jest tutaj. Oscar Wilde. Dużo ich, bez kitu, ale dobra, damy sobie, poradzimy sobie.
Nie bądź głupcem.
Kontakt! Trafiłeś cywila!
Cholery!
Makarow jest ze mną! Odpowiedzieć ogień!
God damn it, trafiłem cywila jeszcze też. No ale dobra, trudno. Próbujemy tak, żeby było dobrze.
Wygracie tylko, jeśli pokrzyżujecie mi plany.
Kontakt!
Przykro mi, ale to po prostu niemożliwe.
Makarow jest ze mną! Odpowiedzieć ogień!
Dobra. Padł. Dobra, padło.
Czysto?
Potwierdzam.
Pięknie.
Zabierz Makarowa i ruszamy.
Dobra, bierzemy.
Zabiorę go.
Tu nie jest bezpiecznie. Musimy ruszać.
Nigdzie nie będziecie bezpieczni.
Rusz dupę.
Szczęście ci opuściło, Makarow.
Nie wierzę w szczęście. Tylko w planowanie. Pech oznacza kiepski plan.
No coś w tym jest.
Twój plan zakłada też gnicie w więzieniu?
Znalazłem jakieś przejście, sierżancie. Ruszamy.
Idź.
Błogosławię waszą odwagę, ale przeklinam waszą głupotę.
Skup się na sobie.
Gościu jaki w ogóle pewny siebie, nie?
Nikt nie jest niezastąpiony. Nawet ja.
Pośpiesz się, Soap.
Ruch!
Osiągnięto punkt kontrolny, dobra.
Chryste, nie jesteś żołnierzem, tylko bandytą.
Ci ludzie potrzebują lekarza.
Co cię powstrzymuje przed pomocą im, sierżancie?
Ty.
To twój wybór.
To twoje dzieło, nie nasze.
To niewinni ludzie.
Nikt nie jest niewinny. Wojna polega na zdradzie.
Dość pierdolenia!
Przeszedłem. Jest czysto. Wyjście w polu widzenia. Tędy.
Dupa w troki. Pora, żebyś poznał kilku moich znajomych.
Ruszaj się.
Gdzie oni są?
Blisko.
Uch ty.
Ruchy, mówię.
Moi też.
Powinieneś mieć świadomość przegranej.
Wciąż myślisz o zwycięstwie. Pomyśl o sukcesie.
Ja go napierdzielam, nie?
Gnidy świetnie sobie radzą. Zawsze tak będzie. Pokój jest niewidoczny.
Nadchodzą! Zajmę się Makarowem. Zlikwiduj ich! Kontakt z tyłu!
Dobra. Jeszcze tam jakiś jeden jest. Och ty! Dobra, czysto.
Czysto! Zbiórka przy bramie. Idziemy na zewnątrz. Na kolana. Ani kroku, kurwa.
Otwieram.
Podnieś to. Na drugą stronę, włamij.
Ale on na mnie patrzy bez kitu.
Ruchy! Złoty Orzeł, jesteśmy na zewnątrz. Na wschód od stadionu. Jak sytuacja?
Widzę.
Brawo 6. Jesteśmy na stanowisku. Uwaga! Wrogi personel zbliża się od północy. Ghost wesprze was jako snajper.
Tak jest. Spotkamy się przy głównym punkcie ewakuacyjnym, bez odbioru. Ja zajmę się Makarowem, a ty utoruj nam drogę.
Dobra. To teraz tak, od północy mówisz.
Atakuję! Po nim!
Pięknie.
Ukrycie!
Wybuchu? Och ty w życiu. Dobra, wybuch. Och ty w życiu. Czy ty tak będziesz tutaj chodził? O Jezu, jeszcze się tutaj roz... Dobra, pięknie.
Cel zlokalizowany. Cel zlikwidowany.
Ghost! Dzięki, chłopie. Tam jest gościu.
Mam cel. Jednego mniej.
Dobra. Wow! Nie mam granatów. Jasna dupa.
Cele po prawej.
Dobra, uciekam, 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 bo... Oj, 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 oj.
Z prawej.
Zabezpiecz obszar, idziemy do punktu ewakuacyjnego.
Pozostało 5 wrogów.
Upewnij się, że przed nami jest czysto. Ruszaj.
No nie jest czysto, poczekaj.
Mamy 4 aktywnych wrogów.
Dobra.
Znów zabezpiecz ten teren.
Otwieram ogień. Zlikwidowany. Widzę 3 wrogów.
Dobra, pięknie.
Zostało 2 wrogów. Jeden wróg wciąż tam jest. Strzelam. Ten był mój. Czysto. Nie widzę żadnego zagrożenia.
Ruszam z Makarowem. Brawo 6, zaraz będziemy na lądowisku.
Dobra, chodź.
Przyjąłem, ruszamy.
Tarcza balistyczna, no.
Ruchy, ruchy.
Idziesz za mną, idziesz za mną. Asekuruję.
Pora ruszać, sierżancie.
Idziemy czy nie? Czy ja muszę Makarowa wziąć?
Właź do śmigłowca, ruszamy.
Aha, właź do śmigłowca. Dobra, ty, ja myślałem, że... A bo ty tam idziesz, czemu ty nie idziesz za mną? Ja to tak pięknie wymyśliłem na potrzeby filmu.
Tu patroki, sierżancie, właź na pokład.
Normalnie.
Simon Riley. Myślałem, że zostaniesz na lotnisku. I tam umrzesz.
Jeśli chcesz przeżyć, przestań grozić mym ludziom, Władimirze.
Czy my jesteśmy na ty, Herschel?
Więc znasz imiona, każdy może sobie zajrzeć do akt!
Co jeszcze planujesz?
To
Co masz na myśli?
niezwykłe. Miałem was za mądrzejszych.
Zadałem pytanie.
Ja też chcę coś spytać. Która godzina?
A co cię to obchodzi do cholery?
Wyczucie czasu to podstawa. Myślę, że każdy dobrze zapamięta tę chwilę. Nie wszyscy przyjemnie.
Lotnisko! Odciągnął nas od celu! Pieprzony skurwiel!
Rozwalę ci ten chory łeb, Makarow, słyszysz mnie?
Nie rób tego!
Przysięgam, że to zrobię.
No dalej, dawaj!
Zamknij tę mordę!
Zajebie gnoja.
Soap, mamy go. Jest naszym więźniem. Nigdzie się stąd nie ruszy. Odpuść, sierżancie.
Z jednej strony warto by go było zabić, ale za to, co zrobił.
Ponoć bronicie dobra.
Spłoniesz za to w piekle.
Zdechniesz w gułagu z resztą ruskich szczurów.
Do zobaczenia. Soap.
Z drugiej strony
Przyrzekam.
to czyni nas ludźmi. To czyni nas ludźmi, że wiemy, kiedy...
Mogłem się nie powstrzymywać.
To była słuszna decyzja, sir.
Na tamtą chwilę.
Bezpieczna transmisja to Pentagon.
Nie mam uprawnień.
Pójdę. Nie, Nick. Lepiej zostań.
Kate, pomówmy.
Próbowałem cię znaleźć.
John, macie zjazd rodzinny? Nawet lepiej.
Czego chcesz?
Władimira Makarowa, tak jak wy.
Słuchamy, generale.
Znalazłem trop funduszy Makarowa.
Nie szukamy pieniędzy.
Soap, znajdziecie kasę, to i Makarowa.
A skąd te dane? Bez wsparcia nie macie szans.
Znowu pudło.
No kurwa, nie wierzę.
Soap, tęskniłeś? Założę się, że tak, prawda?
Co?
Laswell, jeśli namierzasz tę rozmowę, wezwij nalot.
Ghost, jesteś niemiły.
Co kombinujesz?
Chcę wykonać tę jebaną robotę. Może też spróbujesz?
Ja tu kurwa jestem od zabijania wrogów. A ty co robisz?
Chłopcy, bądźcie profesjonalni. Kapitanie, pozwól, że nakreślę pełny obraz. Wiem, że chcesz mieć Makarowa w trumnie. Ja mam do niej gwoździe.
Co chcesz w zamian?
Powrót do służby. Nie mogę tak skończyć. Chcę mieć jeszcze jakieś zasługi. Sprawdź pocztę, Kate, będę w kontakcie.
Ja pierdzielę, jaka to jest polityka.
Wysłał nazwisko i miejsce.
Nie poślę ludzi na misję zleconą przez niego.
To nie jest misja, John, tylko dane.
Nic z tego. To jebany kłamca, Kate.
Pracuję w CIA, John. Znam się na kłamstwach. Tak jak ty.
Kapitanie, wciąż wymieniamy się danymi. To dokładnie to samo. Prawda. Ryzykowna, ale Garrick ma rację.
Szefie, damy radę. Johnny, idziesz ze mną?
Oczywiście.
Bądźcie ostrożni. Dobra?
Co dostaliśmy od Sheparda?
Ile z tego jest od Gravesa?
Są wspólnikami w zbrodni.
Dosłownie.
Teraz są naszymi.
Sprawdziłam te dane. Są dobre. Znaleźli osobę finansującą Makarowa. To oligarchini Milena Romanowa, która od lat zakulisowo wspiera działania Makarowa.
Gdzie przebywa?
Na prywatnej wyspie.
O, w mordę.
Odizolowanej.
Normalnie forteca w raju. Zgadnijcie, kto robi za ochronę.
Grupa koni.
Dane zawierają schematy i plan całej wyspy.
Czego szukamy? Nie możemy zwinąć Mileny.
Oficjalnie nie, ale możemy zwinąć jej kasę. Tam są serwery, dzięki którym dorwiemy się do jej banku.
Trzeba będzie przebić się przez zabezpieczenia.
Ktoś musi mieć klucz dostępu. Znajdźcie go, ja się połączę i złamię zabezpieczenia.
Dokonamy infiltracji wodą i rozdzielimy się. Ja zgarnę klucz, Ghost zabezpieczy tylny perymetr.
Potrzeba czujki.
Będę koordynować wszystko za pomocą drona.
Podoba mi się to.
Ruszajmy za kasą.
Nienawidzę polityki, po prostu to jest takie gówno, że...
Broń w gotowości, Johnny. Nadciąga burza.
Chłopcy, meldujcie.
Ruszamy do celu. Zaraz się oddzielimy.
Mam widok z góry, brawo do roboty.
Ruszam.
Dobra.
Tak jest. Priorytetem jest klucz dostępu. Ma go szef bezpieczeństwa Mileny. Jest teraz naszym ważnym celem.
Czy ktoś...
Soap, cel przebywa po twojej stronie wyspy.
Jego pech. Znajdę go.
Czy ktoś może mi dać
Namierzam ważny cel. Sygnał nie jest zbyt dobry, ale jego położenie będzie aktualizowane.
znać?
Potwierdzam.
7-1. Widzę wroga przy doku.
Widzę go.
Ruszam zabezpieczyć teren. Utrzymam łączność.
Powodzenia, poruczniku.
Ta, przyda im się.
Dobra, czy on ma... Dobra, tutaj mam na pewno tłumik i tu też chyba mam tłumik, ale dwie sprawy. Moi drodzy, czy ktoś może mi dać znać, dlaczego Ghost ma tą maskę? Czy w poprzedniej części Call of Duty, gdzie była oczywiście kampania fabularna, była jakaś sytuacja, po której on założył tą maskę, czy po prostu... <laughs> Wybaczcie, trzecią kawę zaraz będę pił i nie wiem, co się dzieje, ale jakiś taki dzień dzisiaj. No, czy po prostu to jest taki outfit Ghosta, że on sobie założył kominiarkę i jest taki crush dla wszystkich ludzi, którzy się jarają militariami, nie wiem. Swoją drogą, wiecie co, ludzie kupują Call of Duty i Battlefielda dla trybu multiplayer. Tam kosztuje to ponad 300 zł. Jestem w stanie to zrozumieć. Ja w takich grach lubię tylko i wyłącznie wątek fabularny, dlatego ich nie kupuję, bo ten wątek fabularny trwa około 5-6 godzin. Ja to pewnie ogarnę w 8. I jakbym miał wydać 300 zł za coś, co zajmie mi 5 godzin, no to raczej nie, tak nie bardzo. Ale mimo wszystko na razie bawię się przednio i misja oligarchini. No moi drodzy, no nie, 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 nie. Próbujemy? Próbujemy? No nie, nie próbujemy. Nie próbujemy, zrobimy to w następnym odcinku. Dzięki. Pozdro, Shevaral. Hej, hej.